Nimpu! Us! Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Trenuj z Ninją. Widziałem w komentarzach, iż wielokrotnie prosiliście mnie pod ostatnim odcinkiem odnośnie Manriki Kusari, chociaż i nie tylko, abym właśnie pokazał wam, jak stworzyć łańcuch bojowy, czyli Manriki Kusari, zwany również Kusari-Fundo. Jest to jedna z bardzo często używanych broni przez wojowników ninja i bardzo łatwo można ją wbrew pozorom stworzyć. Zapraszam serdecznie do oglądania. Stworzenie broni, jaką jest Manriki Kusari, jest również także bardzo niskobudżetowe. Wasz budżet nie powinien przekroczyć w zasadzie dziesięć złotych. Co potrzebujemy, aby stworzyć nasz łańcuch bojowy? No to przede wszystkim potrzebujemy łańcuch. Ja na przykład znalazłem taki stary łańcuch w domu, pomalowałem go sobie sprayem. On ma dziewięćdziesiąt centymetrów, ja sobie go dociąłem, był trochę dłuższy, ponieważ chcę stworzyć Manriki Kusari o długości dziewięćdziesiąt centymetrów. Manriki Kusari przeważnie miało osiemdziesiąt centymetrów, siedemdziesiąt czasami, dziewięćdziesiąt, a nawet również także zdarzało się, że miały pełen metr. Ale to już w zasadzie jest maksymalna długość tejże broni, gdyż bowiem im jest ona dłuższa później, tym traci swoje właściwości, jakie ninja sobie cenili. Oprócz naszego łańcucha potrzebujemy również także coś w rodzaju ciężarka, coś co zamontujemy na jeden koniec i drugi. W moim przypadku będzie to właśnie taki metalowy element, taka rurka, ja sobie ją też pomalowałem. Ona ma tutaj już jeden otwór, natomiast tutaj będziemy wywiercać jeszcze drugi, aby po prostu można było tutaj zamontować to w dwóch stron oraz przetniemy sobie to na połowę. Kwestia zamocowania ciężarka w naszym Manriki Kusari jest w zasadzie indywidualna. Możemy przeciąć jedno ogniwo, przeciągnąć później przez nasz ciężarek, zagiąć je z powrotem, zaspawać, czy też na przykład możemy zrobić otwór, wsadzić w niego śrubkę i ją po prostu przykręcić. W moim wypadku będziemy właśnie to robić za pomocą dwóch takich otóż małych śrubek. Jeżeli macie możliwość, postarajcie się również także ogarnąć dwie takie małe sprężynki, które podłożymy sobie pod nasze podkładki, które są właśnie takiej otóż dość małej, w zasadzie miniaturowej wielkości. Również także przyda Wam się wiertarka, tak żebyśmy zrobili otwór w tymże otóż tutaj elemencie. Piła do metalu również nam się przyda. Przejdźmy do operacji bojowej. Wpierw w naszym ciężarku wywiercimy sobie tutaj otwór, później delikatnie to spłaszczymy, tak jak jest właśnie tutaj, bo to jest taki troszkę spłaszczony tutaj element, nawet ciekawie to wygląda, oraz przetniemy sobie ten ciężarek na pół. W tym celu zamontujmy ten element ciężarka w imadle. Tak. Mniej więcej dość blisko miejsca, w którym będziemy kręcić. Jakoś niespecjalnie za mocno, ale też niespecjalnie luźno tutaj dokręcajcie, bo możecie po prostu skrzywić wtedy jakiś metalowy element. I teraz wiertareczka. Potrzebujemy klucza do wiertarki. Gdzieś tutaj był, o jest. Musimy poluzować sobie naszą wiertareczkę.
Ładnie tak. I teraz potrzebujemy wziąć wiertło. Jakiej wielkości tutaj wiertło byłoby dobre? Możemy dopasować sobie, jeżeli mamy, znaleźlibyśmy już taki na przykład fragment jakiegoś metalu na wielkość wiertła, czy jest odpowiedni. No wydaje mi się, że tutaj pasuje jak ulał, bo to wchodzi idealnie. Tak więc weźmy sobie to wiertełko. Tak, teraz je przykręćmy. Pamiętajcie o tym, aby zawsze tutaj przy wiertle przykręcać, w zasadzie dokręcać ze wszystkich trzech stron. Czyli nie tak, że sobie raz przykręcicie z jednej, ale również tak, że musicie docisnąć z innej. Raz, dwa i trzy. Tak jest. Wówczas macie pewność, że to po prostu tutaj siedzi i wam nie wydłubie oka. Teraz bierzemy sobie naszą wiertareczkę, jak szalony naukowiec, do kontaktu. No i cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak wywiercić otwór. Zatem wiertarka w dłoń. I tutaj starajcie się dociskać dość mocno, a nie robić tego, że tak powiem, w sposób na hamca już teraz, ale delikatnie dociskać, żeby po prostu wam się to ładnie wywierciło. Nawet mogę jeszcze troszkę bliżej podsunąć ten ciężarek, myślę sobie. Teraz będzie super. Tak. No i wiercimy. Delikatnie i ostrożnie tutaj. Starajcie się najpierw zaznaczyć jakby miejsce, w którym chcecie wiercić. O właśnie tak. Niskie obroty i dociskajcie. To wówczas to wiertło będzie fajnie tutaj działać. Niskie obroty i dociskajcie. Wówczas wiertło będzie dobrze działać. O właśnie. No już poszła jedna dziurka, teraz na drugą. O właśnie. Ale właśnie o to chodziło, abyśmy wiercili to z dwóch stron. Jeżeli tutaj powstały wam takie jakieś odgięcia, które moglibyście skaleczyć, możecie sobie pomóc. Papier ścierny, ale ten jest trochę zużyty, ale do tego się nada jak nie wiem. I po prostu przejedźcie sobie kilka razy w tych miejscach. Dobrze. Teraz wypadałoby nam zagiąć troszkę ten ciężarek i w sumie wiecie co, chyba posłużę się tutaj imadłem, tak żeby on był też tak zgięty tutaj, to dość ciekawie wygląda. Tak więc wkładam sobie ten ciężarek i delikatnie to uginam. Mam nadzieję, że to nie strzeli czy coś. Tak. Czy już jest? Jeszcze troszkę, ale już prawie. To kręcę. No, o coś takiego właśnie chodziło. Żeby to było z dwóch stron właśnie takie i takie. Możemy troszkę nawet tutaj przyciągnąć, żeby to wyglądało z dwóch stron praktycznie tak samo. I No, teraz myślę, że jest już ok. Następnie teraz ten element musimy przeciąć na pół. Zrobimy to sobie ręcznie. W tym celu, no w sumie wypadałoby to na razie odmierzyć, jaką tutaj ma długość. Gdzieś tutaj, o, jest jakiś. Właśnie tutaj linijka. Czy tam metr, zwał jak zwał. Weźmy to sobie i teraz jeszcze czymś to tutaj musimy zaznaczyć. Gdzieś tutaj miałem ołóweczek. O, jest i ołóweczek. I tak, ten element otóż, czekajcie, bo tego w sumie nie widzicie. Ten element otóż ma czternaście, no trzynaście, w sumie nie, dwanaście centymetrów, nie, czekajcie, to jest trzynaście centymetrów, tak. No to sobie go utniemy na sześć i pół. Mniej więcej tutaj. To nie musi być perfekcyjnie, idealnie odmierzone. Naprawdę, ninja nie zwracałby uwagi na takie pierdoły. I teraz bierzemy sobie nasz elemencik, uciskamy go dość blisko miejsca, w którego, który chcemy przeciąć, w imadle. Tak. Lekko, niespecjalnie za mocno tutaj. W tenże sposób. Czekajcie, może obniżę troszkę kamerę, żebyście to lepiej tutaj widzieli. Tak. I teraz piła do ręki. No i po prostu musimy sobie to przeciąć. Tylko że najpierw usunę jeszcze także tą wiertarkę gdzieś tutaj na bok, żebym miał komfortowo dość sporo miejsca. Ok. Pierwsze ruchy wykonujcie powoli, tak żebyście zaznaczyli rowek. Ok. Macie rowek i jedziemy. Tak jest. Huh, trochę opiłków w środku, ale to nie szkodzi. Zaraz to wyczyszczę. Opiłki, które zostały nam w środku, zobaczcie. O, jest ich tutaj troszeczkę. Możemy je wyciągnąć chociażby zwykłą tutaj śrubką. Nie ma problemu. Co to w ogóle? Jakaś papka się tutaj zrobiło. A jakieś to dziwne. Chyba kurz tak się po prostu tutaj złączył z tym wszystkim. I teraz oczywiście tą stronę naszego ciężarka, która jest dość brzydka teraz, możemy sobie elegancko nieco, że tak powiem, wypolerować. Papier ścierny i jazda. Gdy mamy już dwa ciężarki, należy przejść do kolejnego etapu. Czyli teraz musimy te ciężarki zamocować w naszym łańcuchu. Tak więc bierzemy sobie łańcuch z jednej strony tutaj i teraz zobaczcie. Tutaj do środka, pokażę Wam to dość z bliska, wsadzamy sobie śrubeczkę. Raz. O, czekajcie, czy mi się pomylił. A nie, jednak przechodzi. Tak. I kiedy mamy tą śrubkę, to musimy do środka jeszcze włożyć łańcuch, czyli śrubkę wyciągamy sobie. Bierzemy sobie jedno ogniwo z naszego łańcucha, nieważne z której strony. I teraz zobaczcie, wkładam, pokażę Wam to, wkładam ogniwo do środka, raz. I teraz przez to ogniwo ja przeciągam tutaj śrubkę. W ten sposób.
Myślę, że wiecie, o co chodzi. I teraz kolejna sprawa to bierzemy sobie sprężynkę, o której Wam mówiłem na początku. Raz. Tutaj. Nakrętkę. I teraz właśnie tutaj sobie to przykręcamy. Można nawet w palcach. Oczywiście finalnie poprawiamy kluczem. Tak jest. Właśnie w ten sposób. Teraz jakiś mały kluczyk. Chyba taki będzie odpowiedni. Tak jest. To jest klucz ósemka. Tak, ósemka. I ósemeczką sobie jeszcze tutaj mocniej możemy to dokręcić. Tak, żeby to po prostu porządnie tutaj siedziało. Ok. Tylko też nie przesadza-, nie przesa-, nie przesadźcie, żebyście po prostu tego nie rozwalili. Dobrze. Gdy już tak to siedzi, później ten fragment możemy tutaj sobie odciąć. Po prostu jest on zbyteczny. A w sumie zróbmy to teraz. Ustawiamy ten ciężarek z tym wystającym końcem do środka. Raz. Piła w dłoń. I teraz... <laughs> Hehehe, ale żem se zrobił teraz zadanie. Jak to uciąć? W ten sposób? No chyba cholera nie mam wyjścia. Czekajcie, bo mi to nie siedzi najmocniej. I po sprawie. Właśnie o to chodziło. Teraz mamy już jeden ciężarek w naszym Manriki Kusari zamocowany. Czas na drugi. Okej. Siedzi już tu dość mocno. Jeszcze raz. Ok. Myślę, że powinno wystarczyć. Druga strona jeszcze. Ok. Siedzi. Sprawdźcie to, czy po prostu wam to mocno siedzi, bo później nie chcecie, żeby ten ciężarek nagle odleciał. Również także przy robieniu takich domowych później Manriki Kusari w trakcie treningu sprawdzajcie, czy są one odpowiednio zabezpieczone. Ok. No to cóż, nie pozostaje nam nic innego jeszcze, jak odciąć ten zbyteczny fragment. Ok. Śrubeczka pięknie nam wpadła, tak jak należy. Jeszcze raz możemy sobie tutaj to kręcić, tak żeby siedziało troszkę mocniej. Jest. No, wtedy to weszło trochę mocniej, ale też już tu widzę, że też ugina ten ciężarek, ale to nie szkodzi. No i z drugiej strony możemy również także spróbować podokręcać jeszcze które śrubki, żeby to mocniej jeszcze siedziało, dla pewności. Tak jest. Chodzi o to, żeby ta śrubka delikatnie nam wystawała poza obszar. Jeżeli wystaje, to później możecie łatwo zauważyć, kiedy na przykład by się poluzowała. Tak samo właśnie zrobiłem z drugim. Ok. Cóż, moi drodzy, powiem wam jedno. Nasze Kusari-Fundo, Manriki Kusari jest gotowe. Zapraszam na test.
Zobaczmy, jak się miota takim Manriki Kusari stworzonym domowym sposobem. Us. Muszę wam przyznać, że naprawdę bardzo dobrze. Nie czuję tutaj jakichś specjalnych oporów związanych z łańcuchem. Łańcuch swoją drogą jest nieco lżejszy od tego Manriki Kusari, który aktualnie mam. Natomiast powiem wam, iż przez to, że jest lżejszy, jest on zdecydowanie szybszy. Śrubka nie przeszkadza jakoś specjalnie tutaj w uchwycie, czuć ją minimalnie, ale nie jest to nic, co by wam, że tak powiem, uciążyło wasz trening. Okej, zobaczmy sobie na triki. No muszę przyznać, że całkiem nieźle. Nie sądziłem, że wyjdzie aż tak dobrze. Okej, mistrzowie i mistrzynie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, skomentujcie ten materiał, możecie go również udostępnić, pokazać waszym znajomym. Zapraszam serdecznie do dyskusji w komentarzach. A jeżeli jesteś tutaj nowy, a ten materiał przypadł Ci do gustu, to śmiało kopnij suba, abyś na bieżąco otrzymał informacje odnośnie nowo przesłanych materiałów. Ja tymczasem będę musiał czekać na kolejną ważną misję ninja. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Po!